Już. Witam, ja jestem Mineflake, a dzisiaj ze mną jest...
MrFishx. Znaczy nie dzisiaj, tylko przez tą całą serię.
No teraz, no teraz w tym momencie i w następnych odcinkach też. <laughs> Trolling!
Dobra, mniej jest...
Kurczę, myślałem, że spadniesz. Dobra. A więc...
Już chciałem zrzucić.
A więc... A więc ten pagórek, ten pagórek jest zaklepany przez Fishixa, niestety.
Ciekawe skąd...
Ja muszę się wybrać gdzieś indziej. O! Nie! Może serduszka.
Trolling. <laughs>
Czekaj, na jakim ja poziomie gram? Normalny. A czemu? No.
Ale to nie, to nie zależy od tego, jaki sobie ustawisz w swoim Minecrafcie, to zależy od serwera.
Dobra, ale ty jaki... Dobrze, ale jaki ustawiłeś?
Easy albo normal, nie wiem.
Ale na pewno?
Tak, na pewno. Przecież ostatnio jak graliśmy, co był ten...
I będzie mi schodził ten?
Tak, będzie ci schodził, mi już zszedł.
Super. Dobra, a więc ta seria będzie się nazywała, nie wiem, Pixel Story?
Będzie... Będzie... <laughs>
Daniel? Yy, to się wytnie.
Tak. <laughs> Tak, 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 Szymon.
<laughs> Pixel Story. No już nie, nie musiałeś, przecież ja to wytnę.
Ale ja nie. <laughs>
<laughs> Dobra, nieważne. Um, I tak. Ja zaklep... I czekaj, bo ja już zapomniałem, gdzie ty jesteś, ja nie mogę tak daleko. Czy mogę daleko?
Nie, nie może daleko.
Dobrze. Okej,
Wejdź sobie na, wejdź sobie na górkę.
okay, widzę cię, jestem tutaj.
Wejdź sobie na tą górkę i będzie...
Czemu ja zawsze muszę mieć mniejsze?
Bo jesteś mniejszy.
Wiesz co? Ja mam taki pomysł, ale tylko o trochę. Ja mam taki pomysł, że... że ja mam cię gdzieś i robię, się, robię sobie dom na drzewach. Ty będziesz miał taki ekskluzyw, a ja będę miał drzewa. Eheszki. Drzewa. Tarzan. Dobra. Idę kopać.
To se kop.
Ej, poczekaj! Wiesz co, a nie, kurczę, nie mam tego, bym sobie zrobił waypointa.
O, ja mam.
W następnym odcinku sobie gram Race Minimap. Okej, kopię drzewno. I tak, ta seria będzie na, tylko na multi z Fishixem. Kurczę, kilofa zrobiłem.
I może... Może będziemy nagrywać też y, Survival Games.
Na Survival Games to tak przy okazji jakoś albo coś. Ej! World Edit jest wgrany. A ja mam siekierkę drewnianą.
No.
<laughs> Nie mogę kopać drewna.
<laughs>
<laughs> Dobra, okej, na razie kopię ręką, potem będę miał ko- kobaltowe. I tak. No moje, moje konto będzie związane tylko z Minecraftem. W każdym razie, jak na razie. My mamy non-premium Minecrafty, tak?
Mu się, mu się nic nie, więcej nie zmieści na komputerze.
Zmieści mi się, mam portal dwójkę. Chciałbym zauważyć.
Ojeju! Niech tobie ledwo Maria chodzi.
Ja nie mam. <laughs> Ale kiedyś grałem. Grałem, pamiętam. Ej, pamiętasz, jak na świetlicy były te stare komputery? I tylko, wszyscy tylko Mario. Masakra. Potem żeśmy jeszcze Wormsy takie pikselowe odnaleźli.
Żeśmy.
Żeśmy. <laughs>
Wieśniak.
Sam jesteś wieśniak. Zmienię sobie nick na wieśniak Flake. <laughs> Wieśniak Flake.
<laughs>
Ała. Kopę kobalta.
O której zaczęliśmy nagrywać?
Um, nie wiem, dwie minuty temu?
Dobra, przyjmij... <laughs> No, przyjmijmy, że było dwie minuty temu.
Dobrze, także nagrywamy, nie wiem, do czterdzieści?
sto trzydzieści pięć.
trzydzieści siedem.
<laughs>
<laughs>
I takie teraz jak takie dzieci. Do trzydzieści, do trzydzieści siedem, do trzydzieści sześć, do trzydzieści pięć.
No nie. No widzisz. No bo tak, no przecież lepiej się ogląda odcinki, jak są długie.
Do trzydzieści.
Ja sobie na przykład puszczam w tle.
Do trzydzieści pięć.
Dobra, zobaczymy jeszcze teraz. Teraz nie mówmy o końcu. Dobra. Ta seria będzie taka zwykła.
No tak.
Będziemy sobie tak jak na singlu grali. Potem może tam gdzieś pójdziemy w świat. Zwiedzać stare świątynie. Kowiec terrorystek. <laughs> Dobra. Um, nie wiem, co, co ze sobą zrobić teraz. Powiedz, weź coś powiedz, bo ja nawijam cały czas.
<laughs> Coś.
Śmiesznie.
Wiem.
<laughs> Ała, spadłem. Ej, wiesz co ci powiem? Coś, żeś źle zrobił. Bo potworków nie ma.
To źle dobrze. To źle wróży. Dobra, do następnego odcinka to wszystko jeszcze ogarniemy. Gdy będziemy mieli więcej, tak sądzę, widzów, to wtedy... Już myślałem, że mi się głos nie nagrywa. No, na szczęście chyba jest. To wtedy... Ja pomyślę o premium, nie wiem jak ty. Żebym trafił, żebym trafił? Jest, idealnie. Ej, nowy dźwięk wody jest? Halo, jesteś?
Tak, jestem.
No to czemu się nie odzywasz?
A co mam mówić? <clears throat>
No cokolwiek. Ja też nie mam o czym mówić, ale mówię o czymkolwiek.
I jeszcze myśleliśmy o tym, żebyście mogli w, w komentarzach pisać albo pytania do nas, albo zadania, co mamy zrobić, albo coś, co...
No właśnie, bo to, to może być w sumie takie trochę nudne to Pixel Story.
No.
Takie monotonne i budowanie, i zbieranie, budowanie, budowanie.
Możecie pisać albo pytania, pyta no w zasadzie pytania, zadania.
Pytania, zadania, z, pytania możecie pisać na P W, ale zadania piszcie w komentarzach. Żeby inni mogli tam łapkować takie rzeczy. Znaczy, jak pod tym pierwszym filmikiem będzie dwadzieścia wyświetleń, to naprawdę. Okej, mam trzy sadzonki. I sadzę teraz. Daniel, sadzę. Wielka chwila. Sadzonkę sadzę. Druga. Patrzę, że jedzenie mi się kończy.
Nie, no właśnie.
<laughs> Mam tylko trzy.
Jan dwa.
Okej, skaczę na dół do wody. Ała, nie trafię.
<laughs> Jezu.
<laughs> Zapomniałem, że już nie mam sprinta.
Ty teraz powie taki filmik facepalm.
<laughs> Mineflake hit ground tutaj. No i co ja mam teraz zrobić, no? Okej, mogłem skoczyć spokojnie. No i czemu jestem w stone jakimś? Wybaczcie. Dobra.
Super odcinek Kopie Kobla.
No ja robiłem ciekawsze rzeczy. Ja kupiłem drewno i sadziłem sadzonki.
<laughs> Aha.
Czekaj, bo ja się teraz zgubiłem. No nie no, muszę mieć waypointy. Bo się nie ogarnę. Nie umiem bez waypointów. Okej, ty sobie tamten pagórek za... zategowałeś, nie?
Super. Co?
Ty sobie tamten pagórek zaklepałeś, to to nie jest mój.
Nie.
Tu widzę tą wodę, do której nie trafiłem. Tutaj gdzieś blisko jestem. Znaczy...
Widzę, widzę twój, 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 twoje sadzonki. Ej, głód mnie bije, tak.
Gdzie? Gdzie? Gdzie są?
Gu, gu, głód mnie bije, gdzie?
<laughs> Nie, ale gdzie widzisz moje sadzonki?
Na górce.
Naprawdę? Nie spodziewałem się tego, ale... T P mine...
No nie, ty cheaterze.
Mister Fish.
Yeah.
Jej! Fisza.
<laughs> Jesteś na spawnie.
<laughs> No nie. Dobra, idę na twoją miejsce.
No tak, jasne.
No, żeby zobaczyć moje sadzonki i ruszyć się tam. Póki mi nie zniknie moje itemki moje, bo ja tam miałem kobaltowy kilof. Bijesz mnie.
<laughs> Tak?
<laughs> Kobaltowy kilof tam miałem, rozumiesz?
Też miałem, już, już zużyłem, bo wykopałem dwa... No! Fajnie, że nie trafiam w ciebie.
<laughs>
Dobra, idź tam do siebie, idź, wynocha, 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 wynocha.
Dobra, idę. No idę. No ała! Super, fajnie.
<laughs>
No i co ja mam teraz zrobić?
No jesteś koło mnie.
Tak? Nie. Nie ma.
<laughs> Ale lagi na serwerze.
Masakra. Ja mam trzydzieści F P S-ów.
dwadzieścia pięć.
Ej, lol, jestem koło ciebie. Okej, a teraz quest dla was. Mam magiczny napoik koło mnie. Co to za napój? No!
Tymbark.
Moje itemki. Ała, dedłem. No nie. Ty nie zgaduj, ty nie możesz. Ale to nie Tymbark.
To jest Tymbark.
<laughs> To nie Tymbark. Nie zgaduj.
Zało założymy się, że to jest Tymbark? <laughs>
Powiem ci po odcinku, co to było.
Pepsi.
<laughs> Ej, powiem ci po odcinku, co to było. To nie Pepsi. Nie mogę pić Pepsi.
Tymbark.
Nie mogę pić Pepsi, bo mnie boli brzuch.
<laughs> No.
No! Ja chcę się wydostać.
Do góry już, do góry, do góry, do góry.
No nie bij!
Nie biję.
Idioto. Musiałeś mnie rąbać cały czas w ten odcinek. A potem, a potem ja się nie ogarniam i, i w ogóle, i w locie mnie bijesz, jak mnie się spowalnia, w ogóle nie wiem, co się dzieje, ale ty masz długą tą kopalnię. Cały odcinek tylko tutaj siedziałeś?
Tak.
<laughs> Śmiesznie, to, to na timelapsa to wrzuć.
O, fajnie żelazo.
Uuu, fajne masz rzeczy w skrzyni. Pożyczę trzydzieści cztery bruku za to, że mnie biłeś.
Nie!
Dobra.
Nie.
Dobra, oddaję. A mogę sześć drewna?
Nie.
To co ja mogę?
Nic. Możesz iść do siebie na, na ten, na górkę.
Panie, pożycz pan soli.
<laughs>
<laughs> Mam trzy sadzonki.
Kurde, ale mam długą tą kopalnię. <laughs>
Dasz tam timelapsa? No nie no, cały odcinek timelapse też bez sensu. No nie no, ja myślę, że już się tak omówiliśmy co i jak i gdzie, kiedy.
No czekaj, to ja wyjdę i się pożegnam.
Dobrze. To ja teraz zobaczę, gdzie dedłem. Tam gdzieś, nie?
Dobra, to chodź do mnie. Dobra, to, dobra, to chodź do mnie. <laughs>
No tak. Kurczę, nie trafiłem. <laughs> Znowu dedłem.
Jezu.
Dobra. Ten odcinek, w tym odcinku praktycznie nic nie zebrałem, bo wszystko mi znikło.
Ten odcinek był failowy.
Niam, niam.
Dobra.
To był znak, że mam napój. Czekaj, bo mnie jeszcze nie ma, mnie jeszcze nie ma, nie, jeszcze nie, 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 nie.
To...
Dalej. O, jestem, ała. To na razie, żegnam was.
To... Na razie.
Nie, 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 nie myśl nawet o tym. <laughs>
<laughs> Ale o czym?
Bo to, żeby mnie zrzucić. Żegna was Mineflake i Mister Fisza.
Dobra. Fisix.
Fisza to jest. Nie, nie słuchajcie go, on jest Fiszą. Ha, nie dadłem, mam półtora serduszka. Na razie, cześć.